Ziemia wysychała, głód rósł, aż pewnej nocy pojawił się nieznajomy z kuszącą ofertą, ale wszystko w życiu ma swoją cenę. Wyschnięta ziemia rozciągała się aż po horyzont, popękana od bezlitosnego słońca, które nie dawało wytchnienia. Tadeusz Kowalski o dłoniach zahartowanych pracą i twarzy pełnej troski patrzył na jałowe pole, gdzie kiedyś życie kwitło bujnie. Wieś Stara Dębina, położona na wschodnich krańcach Polski, niegdyś słynąca z żyznych pól i obfitych plonów, teraz stała się obrazem cierpienia i próby wiary. Jeśli wierzysz w cuda, zasubskrybuj nasz kanał, daj lajka i udostępnij tę historię innym. Każdy dzień był walką z głodem i rozpaczą, ale Tadeusz nie mógł porzucić tego kawałka ziemi, który należał do jego rodziny od pokoleń. Nasiona, które sadził, ledwo miały siłę wykiełkować, zanim zostały pochłonięte przez bezlitosne upały, a nieliczne zwierzęta, które pozostały, były chude, z zapadniętymi oczami, świadczącymi o niedostatku. Podczas gdy inni opuszczali wioskę w poszukiwaniu mniej okrutnej przyszłości, on odmawiał odejścia. Wierzył, że praca i wiara były jego największą bronią, chociaż rzeczywistość zdawała się temu przeczyć. Bóg doświadcza tych, których kocha, powtarzał sobie Tadeusz, gdy pot spływał mu po czole podczas kolejnego dnia bezowocnej pracy. Jego żona Jadwiga, o oczach błękitnych jak niegdyś pogodne niebo nad starą Dębiną, z trudem ukrywała swoje obawy. Ich dzieci, piętnastoletni Marek i dwunastoletnia Zosia, były coraz chudsze, a ich uśmiechy, kiedyś rozświetlające dom Kowalskich, stawały się coraz rzadsze. Tadeusz, szepnęła Jadwiga jednego wieczoru, gdy dzieci już spały. Może powinniśmy rozważyć propozycję mojego brata? Warszawa oferuje pracę, dach nad głową. Tadeusz potrząsnął głową, jego spojrzenie twarde jak kamień. To ziemia moich przodków, Jadwigo. Nie mogę jej porzucić przy pierwszej próbie. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Psalm dwudziesty trzeci zawsze dawał nam siłę, prawda? Jadwiga westchnęła cicho. Jej wiara walczyła z matczynym instynktem ochrony dzieci. Tak, ale dzieci, one potrzebują więcej niż tylko nadziei. Potrzebują chleba. W ostatnich dniach jednak nadzieja wydawała się bardziej krucha niż kiedykolwiek.
Noce stały się długie, wypełnione przygnębiającą ciszą ziemi, która już nie śpiewała z wiatrem. Tadeusz spędzał godziny, patrząc na bezchmurne niebo, zastanawiając się, czy jego wiara wciąż była wystarczająca. Zrobił wszystko, co w jego mocy. Modlił się, pracował do granic możliwości, czekał na cud, który nigdy nie nadchodził. Ale pusty żołądek jego rodziny krzyczał głośniej. Ciężar odpowiedzialności miażdżył jego ramiona i po raz pierwszy zastanawiał się, czy powinien zaakceptować, że jego wysiłek był daremny. Tamtej nocy wiatr szeptał między powykręcanymi drzewami, a księżyc rzucał wydłużone cienie na suchą ziemię. Zmęczony, nie mając nawet sił na modlitwę, Tadeusz błądził bez celu, szukając w ciszy nocy odpowiedzi, która wydawała się nigdy nie nadchodzić. Wtedy zauważył, że nie jest sam. Pośród cieni wyłaniała się elegancka postać w schludnym, czarnym garniturze, o imponującej postawie. Twarz była niemal zwyczajna, ale coś w głębi spojrzenia przekazywało niepokojące wrażenie. Jego głos brzmiał z uwodzicielską słodyczą, oferując niemożliwe. Dobrobyt, obfite zbiory, obietnica, że nigdy więcej nie zazna głodu. Wszystko to w zamian za jedną cenę. Nazywam się Aleksander Czarny, przedstawił się nieznajomy, a jego głos przypominał miód spływający po ostrzu noża. Widzę twoje cierpienie, Tadeuszu Kowalski. Widzę, jak twoja rodzina głoduje, jak twoja duma kruszy się z każdym dniem. Mogę to wszystko zmienić w mgnieniu oka. Propozycja została złożona z łagodnością, jakby nie miała żadnych konsekwencji. Ale Tadeusz znał stare historie, ostrzeżenia szeptane przez starszych, tych, którzy już słyszeli o obietnicach równie kuszących, co niebezpiecznych. Mimo to rozpacz ścisnęła mu pierś. Jego rodzina głodowała, a jego zmęczone oczy ujrzały na chwilę przebłysk przyszłości wolnej od cierpienia. Czego oczekujesz w zamian? Zapytał, a jego głos drżał wbrew jego woli. Aleksander uśmiechnął się, a jego oczy błysnęły w blasku księżyca. Tak niewiele, jedynie twojej duszy. Za siedem lat dobrobytu. To uczciwa wymiana, nieprawdaż? Ręce Tadeusza zatrzęsły się, gdy patrzył na nieznajomego, a myśl, że to błąd, przemknęła przez jego umysł. Ale głód i strach były zdradliwymi doradcami. Tadeusz zawahał się, a uśmiech nieznajomego poszerzył się, jakby wiedział, że samo zwątpienie już wystarczyło. Pakt został zawarty tej nocy, na rozdrożu, pod bezchmurnym niebem, które zdawało się odwracać wzrok od tego, co się właśnie wydarzyło. Następnego ranka pierwsza kropla deszczu spadła na suchą ziemię.
Niebo, które wcześniej wydawało się obojętne na cierpienie ludzi, rozpadło się w ożywczej ulewie. Spękana gleba chciwie piła wodę, a tam, gdzie wcześniej był tylko pył, wyrosły zielone, zdrowe liście. Pola zakwitły, ziarno rosło silne. Sady wypełniły się owocami, a zwierzęta odzyskały wigor. Tadeusz obserwował zmianę z węzłem w piersi. Wszyscy wokół zachwycali się nieoczekiwaną obfitością, ale on wiedział, że miało to swoją cenę. Jadwiga dostrzegła zmianę w swoim mężu. Mimo że ich stół uginał się teraz pod ciężarem jedzenia, a ich dzieci odzyskały rumieńce na policzkach, Tadeusz stał się milczący, zamyślony, jakby niósł ciężar, o którym nie mógł mówić. Co się dzieje, mój mężu? Zapytała pewnego wieczoru, gdy siedzieli na ganku ich odnowionego domu, patrząc na kwitnące pola. Tadeusz zmusił się do uśmiechu, ale nie sięgnął on jego oczu. Nic, Jadwigo, po prostu zastanawiam się, jak długo to potrwa, jak długo Bóg będzie nas błogosławił. Może On po prostu wysłuchał naszych modlitw, powiedziała Jadwiga, kładąc dłoń na jego ramieniu. Może to jest odpowiedź, na którą czekaliśmy. Tadeusz pokiwał głową, ale w jego sercu rozbrzmiewały słowa nieznajomego. Za siedem lat twoja dusza będzie moja. Wiedział, że to nie Bóg odpowiedział na jego modlitwy, ale coś znacznie mroczniejszego. I z każdym dniem obfitości, z każdym uśmiechem jego dzieci czuł, jak czas nieubłaganie płynie, przybliżając go do momentu spłaty długu. Ale na razie, dla dobra swojej rodziny, postanowił cieszyć się tym, co otrzymał, nawet jeśli wiedział, że przyjdzie mu za to zapłacić najwyższą cenę. W nocy, gdy wszyscy spali, Tadeusz klękał przy swoim łóżku i szeptał żarliwe modlitwy, prosząc o przebaczenie, o siłę, o drogę ucieczki z pułapki, w którą sam się zapędził. A w cieniu, czający się poza zasięgiem światła, Aleksander Czarny obserwował, cierpliwie odliczając dni, wiedząc, że prędzej czy później nadejdzie czas zapłaty. Lata mijały jak dmuchnięcie wiatru, każdy dzień popychając Tadeusza bliżej nieuniknionego momentu. Stara dębina rozkwitała pod błogosławieństwem deszczu, który teraz przychodził regularnie w idealnych ilościach, jakby sama natura została zaprogramowana, by służyć mieszkańcom wioski. Gospodarstwo Kowalskich stało się wzorem dla całej okolicy, a ich pola przynosiły plony tak obfite, że musieli zatrudniać ludzi z sąsiednich wiosek do pomocy przy zbiorach. Marek, teraz dwudziestoletni, wyrósł na silnego mężczyznę, który przejął wiele obowiązków ojca.
Jego oczy, takie same jak u Tadeusza, często wyrażały cichą troskę, gdy obserwował swojego ojca. Zauważył zmiany, nagłe posiwiały włos, zmarszczki pogłębiające się na czole, niepokój, który czasami przenikał przez maskę spokoju, jaką Tadeusz starał się nosić. Ojcze, powiedział Marek pewnego dnia, gdy pracowali razem przy naprawie stodoły, coś cię trapi. Widzę to od lat. Możesz mi powiedzieć, co to jest? Tadeusz spojrzał na syna, jego serce pękało na myśl o tym, co nadchodzi, o dziedzictwie, które pozostawi. Nie tylko ziemię i dostatek, ale także ciężar grzechu i paktu z ciemnością. Jednak nie mógł powiedzieć prawdy. Nie mógł zrzucić tego ciężaru na barki swojego dziecka. To nic, synu. Każdy mężczyzna, gdy się starzeje, nosi w sobie pytania o przyszłość, o to, co pozostawi po sobie. Marek nie wydawał się przekonany, ale szanował prywatność ojca. Cokolwiek to jest, ojcze, nie musisz nosić tego sam. Jedni drugich brzemiona noście. Tak uczy nas ksiądz Jakub w kościele. Tadeusz uśmiechnął się słabo na wzmiankę o księdzu Jakubie, młodym kapłanie, który przybył do wioski trzy lata temu. Jakub Lisiecki przyniósł ze sobą nową energię do małego kościółka w Starej Dębinie. Jego kazania pełne były nadziei i miłosierdzia. Tadeusz często zastanawiał się, czy mógłby znaleźć ukojenie, mówiąc księdzu o swoim pakcie, ale strach zawsze zamykał mu usta. Co by pomyślał ksiądz o człowieku, który sprzedał duszę dla dobrobytu swojej rodziny? Zosia, obecnie dziewiętnastoletnia, zakochała się w synu sąsiada, Pawle Nowaku. Ich młoda miłość kwitła, a plany małżeństwa były już omawiane między rodzinami. Jadwiga cieszyła się, planując wesele, ale Tadeusz nie mógł w pełni dzielić jej radości. Za każdym razem, gdy myślał o przyszłości, czarna chmura wisiała nad jego myślami. Czy będzie świadkiem ślubu swojej córki? Czy zobaczy swoich wnuków? W szóstym roku, gdy gospodarstwo prosperowało jak nigdy dotąd, a spichlerze uginały się pod ciężarem zboża, Tadeusz zaczął mieć koszmary. W snach widział Aleksandra Czarnego stojącego na skraju jego pola, z wyciągniętą ręką i uśmiechem, który obiecywał wieczne cierpienie. Budził się zlany potem, a jego krzyki czasami budziły Jadwigę. To tylko sen, mój drogi, szeptała, głaszcząc jego włosy. Cokolwiek cię prześladuje, pamiętaj, chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo ty jesteś ze mną.
Jej słowa, choć pełne miłości, tylko pogłębiały jego poczucie winy. Jak mógł powiedzieć żonie, że sprzedał swoją duszę, że to nie Bóg, ale diabeł przyniósł im dobrobyt? W siódmym roku, gdy ziemia była bardziej urodzajna niż kiedykolwiek, a zbiory stały się przedmiotem podziwu całej okolicy, Tadeusz zaczął odczuwać ciężar obietnicy złożonej tamtej nocy. Czas się kończył, a cień, który udzielił mu cudu, miał powrócić, aby odebrać swoją część. Podczas bezsennych nocy przypomniał sobie historie, które słyszał jako dziecko, o mądrych ludziach, którzy znali sekrety opierania się złu. Wspomniał opowieści swojego dziadka o starym pustelniku, który mieszkał w górach Bieszczadach, którego wiedza była starsza niż sama wioska. Tadeusz podjął decyzję. Musiał szukać pomocy. Nie dla siebie, było już za późno, ale dla swojej rodziny, aby ochronić ich przed konsekwencjami swojego wyboru. Pewnego wieczoru powiedział Jadwidze, że musi udać się w podróż. Dokąd jedziesz? Zapytała, jej oczy pełne niepokoju. Do Bieszczad. Jest tam człowiek, który może mi pomóc. W sprawie gospodarstwa. Skłamał, nienawidząc każdego słowa, które opuszczało jego usta. Jadwiga spojrzała na niego długo, jakby próbowała przejrzeć przez zasłonę jego słów. Jesteś pewien, że to jedyny powód? Tadeusz zmusił się do uśmiechu. Oczywiście, chcę tylko zapewnić, że nasza przyszłość będzie bezpieczna. Podróż była trudna, a ciężar brzemienia, które niósł, sprawiał, że każdy krok był jeszcze trudniejszy. Bieszczady, dzikie i nieokiełznane, zdawały się testować jego determinację. Wspinał się po stromych zboczach, przechodził przez gęste lasy, pytając w każdej małej osadzie o pustelnika. Większość ludzi patrzyła na niego z niedowierzaniem lub strachem, gdy wspominał o starcu, który znał tajemnicę walki ze złem. Po tygodniu wędrówki, gdy jego nadzieja zaczęła gasnąć, spotkał starego pasterza, który wskazał mu drogę do oddalonej chaty na szczycie góry. Szukasz starego Stefana, powiedział pasterz, kreśląc znak krzyża, ale uważaj, co mu powiesz. On widzi więcej niż inni. Gdy w końcu dotarł do samotnej chatki pośród mgieł, znalazł starca siedzącego przed ogniem. Jego oczy błyszczały jak odległe gwiazdy. Stefan był chudy jak patyk, z długą, siwą brodą i rękoma pokrytymi żyłami jak stare korzenie. Ale jego spojrzenie było przenikliwe, młode, pełne mądrości i siły. Czekałem na ciebie, Tadeuszu Kowalski, powiedział starzec, nie podnosząc wzroku z nad ognia. Widziałem cię w płomieniach wiele nocy temu.
Tadeusz zatrzymał się, zaskoczony. Skąd znasz moje imię? Stefan uśmiechnął się delikatnie. Znam wiele rzeczy. Wiem o pakcie, który zawarłeś. Wiem o cieniu, który czeka, by odebrać swoją zapłatę. Tadeusz opadł na kolana. Łzy napłynęły mu do oczu. Pomóż mi. Nie dla mnie, jest już za późno, ale dla mojej rodziny. Nie chcę, żeby cierpieli za moje grzechy. Stary Stefan patrzył na niego długo. Jego oczy zdawały się przenikać prosto do duszy Tadeusza. Twój grzech jest wielki, ale twoja skrucha jest szczera. To nie dla mnie, by osądzać. Któż bowiem pozna zamysł Pana, albo któż będzie jego doradcą? Jest jeszcze nadzieja, Tadeuszu, nawet dla ciebie. Bez potrzeby wyjaśnień starzec wręczył mu trzy przedmioty. Małe złote ziarno, białą świecę i różaniec z koralikami wytartymi przez czas. Każdy z nich miał swój cel, a tylko jego wiara mogła uczynić je potężnymi. To ziarno, powiedział Stefan, posadź je, gdy cień przybędzie. To świeca, zapal ją, gdy ciemność będzie najgęstsza. I różaniec, módl się, gdy zwątpienie będzie największe. Nie masz innej broni przeciwko temu, co nadchodzi. Tadeusz wziął przedmioty drżącymi rękami. A co, jeśli to nie wystarczy? Stefan spojrzał na niego z powagą. Wiara czyni cuda, Tadeuszu. Ale pamiętaj, nie jest to łatwa droga. Każda próba będzie trudniejsza niż poprzednia. Cień będzie kusił, będzie kłamał, będzie próbował złamać twoją wolę. Ale jeśli twoja wiara będzie wystarczająco silna, jeśli twoja skrucha będzie prawdziwa, możesz jeszcze wygrać. Dziękuję, szepnął Tadeusz, czując, jakby ciężar na jego sercu stał się nieco lżejszy. Gdy opuszczał chatę, Stefan zawołał za nim: Tadeuszu, pamiętaj słowa psalmu. Z głębokości wołam do ciebie, Panie. Panie, wysłuchaj głosu mego. W najciemniejszej godzinie to będzie twoja najsilniejsza broń. Powrót do starej dębiny był równie trudny jak droga w góry, ale Tadeusz czuł nową determinację. Może było jeszcze dla niego zbawienie, może mógł jeszcze uratować swoją duszę i ochronić swoją rodzinę. Gdy wreszcie dotarł do domu, znalazł swoją rodzinę pogrążoną w niepokoju. Czas nadszedł. Tej nocy, gdy wiatr ustał, a ciemność zgęstniała wokół domu, wiedział, że nadeszła godzina. Drzwi zaskrzypiały, otwierając się same, a postać cieni pojawiła się ponownie. Uśmiech zadowolenia na twarzy tego, który przyszedł odebrać, co do niego należy. Dobry wieczór, Tadeuszu, powiedział Aleksander. Jego głos był teraz zimny jak lód.
Minęło siedem lat. Przyszedłem po to, co mi obiecałeś. Aleksander Czarny stał w drzwiach domu Kowalskich. Jego sylwetka odcinała się na tle nocy jak wyrwany kawałek ciemności. Jego uśmiech, kiedyś uwodzicielski, teraz był drapieżny. Oczy lśniły złowrogim blaskiem. Tadeusz poczuł, jak lodowaty strach przenika jego kości. Ale nie był bezradny, nie tym razem. Wyjdźmy na zewnątrz, powiedział cicho, nie chcąc, aby jego rodzina była świadkiem tego, co miało nastąpić. To sprawa między nami. Gdy wyszli na podwórze, księżyc schował się za chmurami, jakby nie chciał być świadkiem nadchodzącej konfrontacji. Tadeusz czuł ciężar trzech przedmiotów w kieszeni – ziarna, świecy i różańca, jak ostatnią linię obrony przed wiecznym potępieniem. Więc Aleksander przeciągnął słowo, jego głos gładki jak jedwab. Przyszedł czas, by zapłacić swój dług, Tadeuszu, twoja dusza za siedem lat dobrobytu. Przyznaję, że zaskoczyłeś mnie. Myślałem, że będziesz błagał o więcej czasu, o zmianę warunków, ale ty przyjmujesz swój los z godnością. To rzadkie. Tadeusz spojrzał mu prosto w oczy. Nie przychodzę, by dotrzymać umowy. Przychodzę, by ją złamać. Aleksander zaśmiał się, dźwięk ten przypominał łamane szkło. Złamać? Nie można złamać paktu z ciemnością, Tadeuszu. Raz zawarty, jest wiążący na wieczność. Chyba że zostanie odkupiony przez światło, odpowiedział Tadeusz, wyjmując złote ziarno. Na suchej ziemi podwórka zasadził je, wkładając je głęboko w glebę. Aleksander zaśmiał się, lekceważąc gest jako bezużyteczny akt. Jednak na jego oczach z ziemi wystrzelił pęd, rosnąc w sekundach, aż stał się wspaniałą, lśniącą rośliną, której złote liście świeciły w ciemności jak latarnie morskie. Pierwsza próba, powiedział Tadeusz, czując ukłucie. Nadziei światło wiary może przebić nawet najgłębszą ciemność. Cień nie wydawał się poruszony. Subtelnym gestem wypełnił dom gęstą ciemnością, duszącą, która pochłaniała wszelkie światło. Tadeusz wyciągnął białą świecę, zapalił ją drżącymi rękami i obserwował, jak jej płomień jaśnieje z intensywnością, której żaden cień nie mógł pochłonąć. Światło wypełniło każdy kąt, rozpraszając nieczystą ciemność. Druga próba, powiedział Tadeusz, jego głos zyskał na sile. Nawet w najgłębszej ciemności nadzieja pali się najjaśniej. Aleksander syknął. Jego piękna fasada zaczęła się kruszyć, ukazując coś znacznie bardziej przerażającego pod spodem. To nic nie znaczy. Twoja dusza jest moja, Tadeuszu Kowalski. Podpisałeś się własną krwią.
Pozostała tylko ostatnia próba. Aleksander, teraz niecierpliwy, zażądał, aby oddał się dobrowolnie. Pokusa była silna, a ciężar paktu zdawał się ciągnąć go w stronę ciemności. Ale trzymając różaniec mocno, zamknął oczy i modlił się żarliwie. Jego głos odbijał się echem w duszącym milczeniu, każde słowo wypełnione autentyczną wiarą. Z głębokości wołam do Ciebie, Panie, szeptał, koraliki różańca przesuwały się przez jego palce. Panie, wysłuchaj głosu mego. Aleksander ryknął, niezdolny znieść światła emanującego ze szczerej modlitwy. Przestań, przestań! Krzyczał, ale Tadeusz nie przestawał. Jeśli zachowasz pamięć o grzechach, Panie, Panie, któż się ostoi? Ale Ty udzielasz przebaczenia, aby Ci służono z bojaźnią. Z każdym słowem modlitwy postać Aleksandra stawała się coraz mniej solidna, jakby rozpływała się w nocy. Jego krzyk furii odbijał się echem, gdy rozpłynął się w cieniach, znikając w nocy, pokonany nie przez siłę, ale przez niezachwianą wiarę rolnika. Gdy pierwsze światło słońca wpadło przez okno, Tadeusz upadł na kolana, wyczerpany, ale w spokoju. Na polu, gdzie zasadzono ziarno, kwitła pojedyncza złota róża, lśniąca jak symbol zwycięstwa nad ciemnością. Jadwiga znalazła go tam o świcie, klęczącego przed różą, z różańcem wciąż owiniętym wokół palców. Tadeuszu? Zapytała miękko, jej głos pełen troski. Co się stało? Tadeusz spojrzał na nią, a w jego oczach było coś nowego. Spokój, którego nie widziała od lat. Uwolniłem się od ciężaru, moja miłości. Od ciężaru, który nosiłem zbyt długo. Jaki ciężar? Zapytała, klękając obok niego. I tak, w blasku poranka Tadeusz opowiedział jej wszystko. O pakcie, o siedmiu latach, o podróży do starego Stefana, o trzech próbach. Z każdym słowem czuł, jak jego dusza staje się lżejsza, jak prawda, choć bolesna, przynosi mu uwolnienie, którego tak desperacko potrzebował. Ku jego zaskoczeniu Jadwiga nie odwróciła się od niego z obrzydzeniem. Zamiast tego wzięła jego twarz w swoje dłonie, jej oczy pełne łez i miłości. Mój drogi mężu, jak mogłeś nosić to sam przez tyle lat? Jedni drugich brzemiona noście i tak wypełnicie prawo Chrystusowe, mogłeś mi powiedzieć. Bałem się, przyznał, że mnie znienawidzisz, że nie będziesz mogła patrzeć na mnie, wiedząc, co zrobiłem. Nigdy, powiedziała stanowczo. Nigdy nie mogłabym cię znienawidzić, Tadeuszu. Zrobiłeś to dla nas, dla naszych dzieci, a teraz, dzięki swojej wierze, uwolniłeś się od tej klątwy. To jest siła miłości Boga. Nawet najgłębszy grzech może być odkupiony przez szczerą skruchę i wiarę.
W nadchodzących dniach Tadeusz opowiedział swoją historię dzieciom. Marek i Zosia, choć wstrząśnięci, ostatecznie zrozumieli głębokość miłości ojca i moc jego wiary. Razem jako rodzina klęknęli przed małym ołtarzem w ich domu, dziękując Bogu za jego miłosierdzie i za nowy początek. Ksiądz Jakub, gdy usłyszał spowiedź Tadeusza, nie potępił go, ale przyjął z otwartymi ramionami, przypominając mu słowa Chrystusa. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Tadeusz żył pozostałe lata swojego życia w spokoju, uprawiając swoją ziemię z wdzięcznością i ucząc swoją rodzinę, że prawdziwa siła nie pochodzi z rąk, ale z tego, co nosi się w sercu. Jego imię stało się legendą, a jego historia opowiadana przez pokolenia pozostała jako przypomnienie, że żadne zło nie może zwyciężyć nad światłem wiary. Gdy Zosia wyszła za mąż za Pawła Nowaka, Tadeusz prowadził ją do ołtarza z dumą i radością, której nie zakłócał już żaden cień. Gdy urodziły się jego wnuki, uczył je tych samych wartości, które sam odkrył na swojej drodze, że wiara, nadzieja i miłość są silniejsze niż jakakolwiek ciemność. Gospodarstwo Kowalskich nadal prosperowało, ale teraz dzięki uczciwej pracy i błogosławieństwu nieba. Deszcz przychodził i odchodził w naturalnym rytmie, a czasem były lata trudniejsze niż inne. Ale Tadeusz nauczył się przyjmować zarówno obfitość, jak i niedostatek z taką samą wdzięcznością, wiedząc, że prawdziwe bogactwo nie mierzy się w plonach czy złocie, ale w sile wiary i miłości rodziny. Złota róża, która wyrosła z ziarna, nigdy nie zwiędła. Stała się symbolem dla całej wioski, przypomnieniem, że nawet w najciemniejszych czasach wiara może przynieść światło. Ludzie przychodzili z daleka, by ją zobaczyć, a Tadeusz opowiadał im swoją historię nie ukrywając swojego błędu, ale podkreślając miłosierdzie Boga, który dał mu drugą szansę. Wiele lat później, gdy Tadeusz był już starym człowiekiem, a jego włosy były białe jak śnieg, siedział na ganku swojego domu, patrząc na zachodzące słońce. Marek przysiadł się do niego, teraz sam będący ojcem i dziadkiem. Wiesz, ojcze, powiedział, twoja historia nauczyła nas wszystkich, że nawet najgłębsza ciemność może być pokonana przez światło wiary. Dziękuję ci za tę lekcję. Tadeusz uśmiechnął się, jego oczy pełne spokoju człowieka, który poznał zarówno ciemność, jak i światło, i wybrał światło. To nie ja was nauczyłem, synu. To Bóg, który w swoim miłosierdziu pokazał mi drogę. Pamiętaj zawsze, Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego.
Gdy słońce zaszło za horyzontem, barwiąc niebo nad starą dębiną odcieniami złota i purpury, Tadeusz wiedział, że jego życie, mimo wszystkich zakrętów i błędów, było dobre i że światło zawsze, zawsze przezwycięża ciemność. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Tadeusza i jego rodziny wzmocniła waszą wiarę i nadzieję. Jeśli podobała wam się ta opowieść o sile wiary i miłosierdzia Bożego, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zostawić kciuka w górę pod filmem. Co tydzień przynosimy nowe historie, które pokazują, jak miłość Boża działa w naszym życiu. Czekamy na wasze komentarze i świadectwa, jak Bóg działa w waszym życiu.